Cześć, witaj na kanale Kierunek Kasa. Miejscu, gdzie uczymy się, jak przejąć kontrolę nad swoimi finansami, budować wolność finansową krok po kroku i myśleć jak inwestor, a nie jak ofiara systemu. Jeśli masz dość stresu o pieniądze i chcesz w końcu zobaczyć realne efekty swoich działań, zostań ze mną do końca. Powiedz mi jedno, dlaczego większość ludzi nigdy nie odkłada nawet dziesięć tysięcy złotych, a ci, którym uda się dojść do stu tysięcy złotych, później nagle zaczynają piąć się w górę jak rakieta? To nie magia, to nie szczęście, to efekt przełomu, który zmienia wszystko. Pierwsze sto tysięcy złotych to najtrudniejszy etap, bo wtedy walczysz nie tylko z inflacją i rachunkami, ale z własnymi nawykami, emocjami i sposobem myślenia. I w tym filmie pokażę Ci dokładnie, dlaczego ten etap jest tak trudny, co się zmienia, gdy go przekroczysz i jak dojść do pierwszych stu tysięcy szybciej niż myślisz. Pierwsze sto tysięcy złotych to coś więcej niż liczba na koncie. To symbol, to moment, w którym przestajesz gonić pieniądze, a zaczynasz budować kapitał, który zaczyna gonić dla ciebie. Ale dojście do tego punktu wymaga czegoś więcej niż pracy. Wymaga mentalnej przemiany. Bo żeby dojść do pierwszych stu tysięcy, musisz zmienić sposób, w jaki myślisz o pieniądzach, o sobie i o przyszłości. To nie tylko liczby, to proces stawania się kimś, kto potrafi zarządzać, inwestować i myśleć długofalowo. Pierwsze sto tysięcy złotych to test. Nie tylko finansowy, ale przede wszystkim psychiczny. To etap, w którym uczysz się wytrwałości, samokontroli i cierpliwości. Kiedy zaczynasz, wszystko idzie powoli. Oszczędzasz dwieście pięćset złotych miesięcznie, inwestujesz w coś małego i nic się nie dzieje. Zyski są minimalne, a motywacja spada. To normalne, bo jeszcze nie działa efekt kuli śnieżnej. Kapitał jest zbyt mały, żeby sam na siebie pracował. Ale to właśnie ten etap odróżnia ludzi, którzy się poddają, od tych, którzy wygrywają. Nikt nas nie uczy, jak zarządzać pieniędzmi. Większość ludzi żyje z przekonaniem, że bogactwo to szczęście lub przypadek. Tymczasem bogactwo to efekt strategii i powtarzalnych decyzji. Pierwsze sto tysięcy uczą cię myślenia jak inwestor, że pieniądze to narzędzie, że każda złotówka może stać się żołnierzem, który walczy o twoją wolność, że konsumpcja bez celu to sabotaż twojej przyszłości. W tym etapie nie zobaczysz wielkich efektów. I dlatego wielu się poddaje. Ludzie chcą natychmiastowych rezultatów, ale budowanie kapitału to proces, to jak sadzenie drzewa. Przez pierwsze miesiące nic nie widać, ale pod ziemią rosną korzenie. I właśnie te korzenie dadzą ci stabilność w przyszłości. Kiedy zaczynasz oszczędzać i inwestować, często słyszysz: po co tak się ograniczasz? Trzeba żyć tu i teraz. Inwestycje to tylko dla bogatych. A ty zaczynasz wątpić. Ale właśnie wtedy musisz pamiętać. Budujesz coś, czego inni nie widzą. Swoją przyszłą wolność. A teraz najlepsze. Kiedy już przekroczysz sto tysięcy złotych, zaczyna się magia.
Bo wtedy zaczyna działać efekt kuli śnieżnej. Z dziesięciu tysięcy złotych przy dziesięciu procentach rocznie masz tylko tysiąc złotych zysku. Ze stu tysięcy złotych już dziesięć tysięcy złotych. I właśnie wtedy czujesz różnicę. Zaczynasz rozumieć, że czas plus kapitał równa się prawdziwa siła. Kiedy masz sto tysięcy złotych, otwierają się drzwi, które wcześniej były zamknięte. Możesz inwestować w E T F-y, akcje dywidendowe, reity, a nawet w kryptowaluty bez presji. Nie grasz emocjami, grasz strategią. Zaczynasz widzieć świat inaczej. W kategoriach szans, nie ograniczeń. Przestajesz pytać, jak oszczędzić sto złotych, a zaczynasz pytać, jak pomnożyć sto tysięcy złotych. Zaczynasz analizować, szukać lepszych stóp zwrotu, uczysz się dywersyfikacji i zarządzania ryzykiem. Twój mindset przesuwa się z konsumenta na inwestora. I to jest klucz. Kiedy masz sto tysięcy złotych, osiągnięcie dwieście tysięcy złotych to nie dwa razy więcej pracy. To często dwa razy szybciej. Bo teraz zarabiasz nie tylko ty, zarabia też twój kapitał. Z dwustu tysięcy złotych łatwiej zrobić pięćset tysięcy złotych. A kiedy dojdziesz do pół miliona, pierwszy milion przestaje być marzeniem. Staje się matematycznym wynikiem konsekwencji. No dobrze, ale jak to zrobić w praktyce? Jak dojść do tych pierwszych stu tysięcy, kiedy dziś może zarabiasz średnią krajową albo nawet mniej? Oto konkretne kroki. Pierwszy. Rozwijaj umiejętności, które dają wartość. Nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w siebie. Sprzedaż, komunikacja, marketing, analityka, zarządzanie to umiejętności, które zwiększają twoją wartość na rynku. Każda podwyżka, każda nowa umiejętność to dodatkowe cegły w twoim finansowym fundamencie. Drugi. Wydawaj mniej niż zarabiasz. Ale mądrze. Nie chodzi o to, żeby żyć jak asceta. Chodzi o świadomy wybór. Mniej impulsów, więcej celów. Zanim coś kupisz, zapytaj, czy to przybliża mnie do wolności finansowej, czy oddala? Trzeci. Zautomatyzuj oszczędzanie. Nie zostawiaj decyzji emocjom. Ustaw stałe przelewy, na przykład dziesięć procent pensji na osobne konto inwestycyjne. Kiedy to stanie się nawykiem, nawet nie zauważysz, jak twoje oszczędności zaczną rosnąć. Czwarty. Inwestuj od początku. Nawet jeśli to sto złotych miesięcznie. Nie chodzi o kwotę, tylko o proces myślenia. Inwestuj w E T F-y, fundusze indeksowe, akcje dywidendowe, kryptowaluty. Ucz się dywersyfikować. Nauka to twój największy zwrot z inwestycji. Piąty. Ustal konkretny cel i termin. Nie chcę mieć sto tysięcy złotych, tylko chcę mieć sto tysięcy złotych w trzy lata. Policz, ile musisz odkładać miesięcznie, jakie inwestycje mogą ci pomóc, co możesz poprawić w budżecie. Cel bez planu to tylko marzenie. Szósty. Otaczaj się ludźmi, którzy chcą więcej. Twoje środowisko cię kształtuje. Jeśli wszyscy wokół ciebie wydają wszystko, co zarabiają, ty zrobisz to samo.
Ale jeśli jesteś wśród ludzi, którzy rozmawiają o inwestycjach, wolności finansowej, rozwoju, zaczniesz myśleć jak oni. Pierwsze sto tysięcy złotych to najtrudniejszy etap. Nie dlatego, że wymaga geniuszu finansowego, ale dlatego, że wymaga wytrwałości i zmiany myślenia. Ale kiedy już tam dojdziesz, wszystko staje się łatwiejsze. sto tysięcy zamienia się w dwieście, w pięćset, a milion przestaje być legendą. Staje się konsekwencją. Napisz w komentarzu, ile już masz na swojej drodze do stu tysięcy złotych i jaki masz cel na przyszły rok. Jeśli ten film dał Ci motywację, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał Kierunek Kasa i zobacz, jak zmienia się Twoje życie, kiedy zmieniasz sposób myślenia o pieniądzach. Pamiętaj, wolność finansowa to nie sen, to decyzja, a kierunek jest tylko jeden. Kierunek Kasa.